Siema, z tej strony Żółty, a to jest kolejny odcinek z serii serwera sandboxowego, na którym testujemy lighty dziesiątego tieru. No i większością głosów wygrał, wygrała w sumie W Z sto trzydzieści dwa myślnik jeden, chciałem powiedzieć sto jedenaście jeden cztery, ale nie. Ten lajcik chiński, tak więc ponownie mówię. W prawym górnym rogu macie ankietę, zostały dwa pojazdy do przedstawienia, Rheinmetall Panzerwagen, który ma strasznie dziwną wieżę, a dlaczego to zobaczycie dopiero kiedy yy, będzie pokazywane w odcinku, oraz A M X trzynaście sto pięć, yy, no i ewentualnie jeszcze Sheridan z działem sto pięć, yy, sto pięć, tak? sto pięć, tak, sto pięć milimetrów, ale dzisiaj zajmujemy się W Z-tą. Yy, od razu powiem, perki te same, moduły te same, tak jak wszędzie tutaj, no tutaj jest inaczej, ale reszcie moduły są takie same. To jedno już mamy omówione, ale tak, działo. To jest sto pięć. Rate of Fire tutaj, o, zaraz zobaczycie, siedem dwadzieścia siedem z tymi modułami, bo tutaj nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli klikniecie prawym przyciskiem na działo, to tutaj macie podstawową wartość pokazaną z załogą tam chyba stuprocentową, czy może tam pięćdziesięciu, dokładniej nie wiem. No a tutaj jak klikniecie, macie pokazaną taką naprawdę, jaką macie wartość i tak dalej, więc Rate of Fire z tymi perkami i modułami mam siedem dwadzieścia siedem, czyli czas przeładowania osiem przecinek trzy. No a damage i penetracja to jest taka sama, więc tutaj wiadomo. Penetracja dwieście czterdzieści sześć. Ten chyba radziecki miał chyba mniej. Nie, on miał dwieście, tak, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści osiem na goldzie. W Z ma dwieście osiemdziesiąt aż na goldzie, więc naprawdę to jest super. Tyle, że uwaga dla tych, którzy nie lubią hity, w sensie tych pocisków hit, nie te ciasteczka, to właśnie gold to są hity, podstawowa, podstawowe pociski w tym czołgu to są A P C R-y. Um, co my tu jeszcze mamy? trzysta dziewięćdziesiąt średnich uszkodzeń, czyli naprawdę sporo. To jest więcej niż medy radzieckie mają. No zobaczcie, obiekt sto czterdzieści ma trzysta dwadzieścia, T sześćdziesiąt dwa A, czy obiekt czterysta trzydzieści mają po trzysta dwadzieścia. No lajcik walący po czterysta, no coś wspaniałego po prostu. Celność na sto metrów, tutaj mamy zero przecinek trzydzieści dziewięć z tymi modułami, a czas celowania jeden sześćdziesiąt siedem tutaj mamy, a normalnie jest dwa zero. Czyli lufka naprawdę prezentuje się bardzo fajnie, no oprócz tej celności na sto metrów, bo to jest jednak trochę lipa. tysiąc pięćset wytrzymałości, czyli średnio, bo chyba ten Rheinmetall miał więcej, właśnie tysiąc sześćset, W Z ma tysiąc pięćset, a jeżeli chodzi o pancerz, no to są, jest jedna dobra strona i zła strona. Zła strona to jest pancerz kadłuba, zobaczcie, to jest pięćdziesiąt milimetrów. To jest, to jest nic po prostu, no, no jest to jakiś tam kąt, ale to jest nic po prostu. dwadzieścia pięć po bokach i dwadzieścia z tyłu.
I plusem tego, tej W Z jest pancerz wieży. Zobaczcie, dwieście milimetrów z przodu. I ona nie jest jakaś prosta, tylko ona jest obła. Ona ma jeszcze jakieś siatki, nie wiem po co to, na jakieś artykuły spożywcze pewnie <laughs> jakieś siatki, raczej te siatki nie działają, to jest po prostu tak dla wyglądu, żeby nie było, ale ta wieża jest tak obła i ona ma dwieście milimetrów, że dziesiąte tiery naprawdę mogą się od tego dingać. Yy, znaczy niekoniecznie jak trafią gdzieś tutaj, to, to, to wiadomo, kąt się już zmienia, ale gdzieś trafią tutaj, to już no, no może się to dingać. Te dwieście milimetrów to jest naprawdę dużo. Bok sto sześćdziesiąt, czyli też naprawdę sporo, jak na lighta, i sześćdziesiąt pięć z tyłu. Czyli naprawdę pancerz wieży jest super. Nie wiem, czy Rusek chyba ma nawet gorsze. No pewnie, że ma gorsze, ma sto osiemdziesiąt. I jeszcze nie jest obła, tylko taka naleśnikowata i taka, no. Więc naprawdę pancerz wieży W Z to jest coś wspaniałego. Um, mobility, czyli mobilność. trzydzieści ton waży ten lajcik, tysiąc osiemdziesiąt koni silnik, czyli sześćdziesiąt pięć na godzinę jedziemy do przodu, dwadzieścia trzy do tyłu. To jest chyba jedna z wolniejszych prędkości. Ma sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć. Tak, tylko jeszcze Sheridan jeździ sześćdziesiąt pięć na godzinę, czyli to jest jedna z najwolniejszych prędkości, jeżeli chodzi o lighty dziesiątego tieru. Tak samo ma jeszcze tylko Sheridan. A prędkość obrotu pięćdziesiąt cztery, więc no szybko, bardzo szybko. Jak wiadomo, kamuflaż bardzo spoko. Zobaczcie sobie, jak ma na przykład Sheridan, on ma strasznie słabo. No rosyjski ma najlepiej, W Z ma o tak, A M X ma trochę lepszy i ten Panzer ma trochę gorszy. Także W Z jest tak w połowie stawki. Spotowanie, no to to jest to samo co... Nie, ma lepsze o dziesięć metrów aż. O dziesięć metrów view range ma lepszy W Z. Ale jeszcze tak, dajcie mi tutaj dwa pociski goldowe sobie kupię. Tutaj gold pociski są za, rzeczywiście za gold. Zobaczymy, jak się tą W Z gra. Ja jeszcze nią nie grałem. Jedynym, z czym grałem, to tym niemiaszkiem, ale to na treningu przez Riderem. Huh. Hmm. No dychy, no nie ma co tu się... Co tu do gadania. Nie wiem, czy też pamiętacie jeszcze, ale tutaj na tym serwerze sandboxowym są jeszcze materiały eksploatacyjne, yy, które się nie kończą. Macie tutaj dziewięćdziesiąt sekund, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Co dziewięćdziesiąt sekund można tych małych zestawów naprawczych używać. Także no to jest zmiana, która mi się średnio podoba. I tak myślę, hmm, nie chcę też od razu zginąć, żeby nie było, że tak jak z tym pierwszym odcinkiem z Testo L T. Tak więc pojadę na lewo. Ile to ładuje? Tam siedem ileś, nie? osiem sekund, ale ona no rozpędza się, wam powiem. osiem dwadzieścia pięć.
osiem dwadzieścia pięć, a było pokazane siedem ileś przecież, nie? Tego co pamiętam. Wiem, że lighty powinny jechać właśnie tak na środek, jak ta W Z tam chociażby na przykład, który mnie tu pcha. Ale... O, dziwne. Spota mam. E, a pocisk tak przez niego przeleciał, ale wiecie co, ja naprawdę lightami nie tyle, że nie umiem grać, ale no po prostu jak już bym miał wybierać, to wolałbym medy, tak? A że lighty są do sprawdzenia, to <laughs> lajcik za czterysta, który umie walnąć. Przecież to są te, te chińskie medy za tyle walą. No one walą za czterysta czterdzieści chyba, no to... No a to jest lajcik, który ma wieżę taką samą praktycznie jak ten med, która umie też odbić. O, Arta strzeliła. Tutaj też jest to ogłuszenie, nie wiem czy pamiętacie też. E, T V P? Tak, T V P. To może jeszcze wyjedzie. Jak mnie zauważyła? O kurde. O, zobaczcie, T V P się dingnął od mojej wieży. Tak, od, od kiosku się, znaczy kiosku, patrzcie, od tego, tego ciarastństwa się odbiła. To, to, to jest rzeczywiście pancerz tej wieży? Tak wygląda przynajmniej, nie? Kurde, to, to będę musiał to przetestować na serwerze testowym. E, pół, na treningówce. Bo trochę się zdziwiłem. Żeby to było uważane jako pancerz, no to pociski y, kumulacyjne by w to nie wchodziły. Nie ma mowy. To jest, ta wieża jest, jeżeli rzeczywiście takie, że te, te pręty tutaj na boku wieży działają, to to jest coś wspaniałego. Ta wieża naprawdę będzie dużo dingać. Może teraz przetestujemy. No, strzelać. Albo może nie, bo arta zaraz walnie i tyle. T V P. Dużo ludzi tymi T V P-kami grają. Kurde. O, o. Co tu jest? sto dwadzieścia jeden. O, przepraszam, przepraszam. Grillek. I mam ogłuszenie. Też nie chcę zrywać niepotrzebnie. Bo no, no nie o to chodzi, tak? <laughs> Dobra. Chciałem powiedzieć, że właśnie już nie mam ogłuszenia. Aj, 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 aj. Pod złym kątem weszło. Pod złym. I grillek. No. Dobrze. No i ten mi zaraz bułę da. Kurna. O nie, T V P. Ale kurna. Zdupcyłem. Przez to ogłuszenie. Przez to ogłuszenie mi się wydaje. Gdyby nie to, to jeszcze bym jakoś może to wykierował. Ale naprawdę, jeżeli chodzi o mobilność, to jest spoko. To jest naprawdę bardzo super. Eee, no pancerz, znaczy może jeszcze działo, też bardzo przyjemne. Znaczy nie, nie postrzelałem za często, jak widzicie, ale prezentuje się też bardzo spoko.
Ale wieża, pancerz wieży to coś naprawdę wspaniałego. Będę musiał to na treningówce jeszcze przetestować z Raiderem, bo aż nie chce mi się wierzyć, żeby taka dobra wieża była w lajcie. Będę musiał to przetestować, ale na razie e, dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, w prawym górnym rogu macie ankietę. E, Zostały jeszcze trzy pojazdy do sprawdzenia, praktycznie dwa. E, I zobaczymy, e, który pojazd będzie w następnym odcinku. E, a na razie to tyle. Dzięki Wam za oglądanie i cześć.